Modlitwa do Ducha Świętego. Jak to robić i dlaczego powinniśmy się modlić codziennie? Modlitwa do Ducha Świętego jest jednym z najpotężniejszych aktów, jakich możemy dokonać na naszej duchowej wędrówce. Duch Święty jest trzecią osobą Trójcy Świętej, wielkim pocieszycielem i przewodnikiem, który prowadzi nas do prawdy i umacnia na naszej drodze. Jest źródłem mądrości, światła i siły, które uzdalniają nas do życia zgodnie z wolą Bożą. Ale dlaczego powinniśmy codziennie modlić się do Ducha Świętego i jak możemy to robić w znaczący sposób? Po co codziennie modlić się do Ducha Świętego? Pierwszego, kierując się prawdą. Duch Święty jest duchem prawdy. Modląc się codziennie, prosimy, aby Jego światło oświetlało nasze ścieżki i chroniło nas od błędów. Pomaga nam rozeznawać właściwe decyzje i podążać za wolą Bożą we wszystkich okolicznościach naszego życia. Drugiego, duchowe wzmocnienie. Modlitwa do Ducha Świętego jest źródłem siły i odnowy. Daje nam odwagę w chwilach słabości, nadzieję w chwilach zniechęcenia i pokój pośród udręk. Wzywając Go każdego dnia, otwieramy nasze serca na odnowienie i wsparcie Jego mocą. Trzecia wewnętrzna przemiana. Duch Święty jest sprawcą uświęcenia. On przemienia nasze serca, kształtując nas na obraz Chrystusa. Modlitwa do Ducha Świętego pomaga nam wzrastać w takich cnotach, jak miłość, cierpliwość i pokora, czyniąc nas bardziej podobnymi do Chrystusa. Czwarta intymność z Bogiem. Codzienna modlitwa do Ducha Świętego pogłębia naszą relację z Bogiem. Przybliża nas do Ojca i Syna, prowadząc do głębszej komunii z Trójcą Świętą. Im więcej się modlimy, tym bliżej jesteśmy Boga, rozpoznając Jego obecność we wszystkich obszarach naszego życia. Piąta mądrość i rozeznanie. Potrzebujemy mądrości Ducha Świętego, aby stawić czoła codziennym wyzwaniom. Udziela nam rozeznania, abyśmy mogli zrozumieć wolę Bożą i daje nam łaskę działania według Jego planów. Kiedy modlimy się do Ducha Świętego, otwieramy nasze umysły i serca na przyjęcie tej boskiej mądrości. Jak modlić się do Ducha Świętego? Modlitwa do Ducha Świętego może być prosta lub głęboka, w zależności od chwili i potrzeby. Oto praktyczny i skuteczny sposób modlitwy. Pierwszego zacznij od wezwania Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i rozpal w nich ogień Twojej miłości. Zacznij od pokory, zaproś Ducha Świętego do swojego serca i napełnij swoje życie Jego obecnością. Drugiego poproś o oświecenie. Duchu Święty, oświeć mój umysł i serce, abym poznała wolę Bożą w moim życiu. Daj mi mądrość podejmowania właściwych decyzji i odwagę podążania drogą, którą przygotował dla mnie Pan.
Trzeciego proś o Jego dary. Duchu Święty, obdarz mnie swoimi świętymi darami, mądrością, zrozumieniem, radą, męstwem, wiedzą, pobożnością i bojaźnią Bożą. Niech te dary pomogą mi żyć zgodnie z wolą Ojca. Czwartego dziękujcie za boską obecność. Dziękuję, Duchu Święty, że jesteś ze mną. Ufam, że mnie prowadzisz, chronisz i odnawiasz moje życie. Pozostań we mnie i z każdym dniem bardziej przemieniaj moje serce. Piątego zakończ pewną dostawę. Duchu Święty, oddaję się całkowicie Tobie. Prowadź mnie, posługuj się mną i dokonuj we mnie dzieła, którego pragnie Pan.
Amen.
Codzienna modlitwa do Ducha Świętego jest aktem wiary i ufności w stałą obecność Boga w naszym życiu. Poprzez tę modlitwę prosimy, aby Duch Święty oświecał, umacniał i prowadził nas na drodze świętości. Im bliżej jesteśmy Ducha Świętego, tym bardziej doświadczamy Jego pokoju, mądrości i przemieniającej mocy w naszym codziennym życiu. Niech ta codzienna praktyka prowadzi nas do życia wypełnionego łaską i obecnością Boga. Modlitwa do Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Duchu Święty Boży, stoimy teraz przed Tobą pokorni i pełni ufności. Przyjdź, Duchu Święty, i napełnij nasze serca swoim światłem, swoją mądrością i swoją miłością. Wiemy, że bez Ciebie nic nie możemy zrobić, ale dzięki Twojej obecności wszystko się przemienia i odnawia. Zstąp teraz na nas, Duchu Święty, jak ogień, który ogrzewa, oczyszcza i oświetla. Uspokaja nasze zmartwione umysły, leczy najgłębsze rany i wzmacnia nas w obliczu przeciwności losu. Prosimy, abyś obdarzył nas swoimi świętymi darami, mądrością rozeznawania woli Bożej, siłą do stawiania czoła próbom i zrozumieniem, aby zawsze podążać właściwą drogą. Duchu Święty, prowadź nas przez cały czas, abyśmy w naszych słowach i czynach mogli odzwierciedlać Twoją obecność w naszym życiu. Gdzie jest ciemność, niech świeci Twoje światło. Gdzie panuje niepewność, niech zapanuje Twój pokój. Gdziekolwiek panuje strach, niech zwycięży Twoja miłość. Duchu Święty, odnawiaj nas każdego dnia. Obyśmy byli żywymi świadkami Twojej łaski, niosąc nadzieję i wiarę, gdziekolwiek się udamy. Wierzymy w Twoją przemieniającą moc i całkowicie oddajemy Ci nasze życie, prosząc Cię, abyś kierował każdym naszym krokiem. Dziękujemy Ci, Duchu Święty, że nigdy nas nie opuściłeś i że zawsze jesteś z nami. Niech Twoja obecność pozostanie w naszych sercach dzisiaj i na zawsze.
Duchu Święty, źródło wszelkiego natchnienia i prawdy, prosimy Cię, abyś zstąpił na nas i przemienił wszystko, co w nas potrzebuje odnowienia. Niech Twój łagodny wiatr rozwieje wszelkie niepewności, wątpliwości i udręki, które nosimy w naszych sercach. Niech Twój pokój otacza nas całkowicie, przynosząc spokój tam, gdzie jest niepokój i radość, gdzie jest smutek. Umacniaj nas, Duchu Święty, w chwilach słabości. Kiedy wydaje się, że siły już się wyczerpały, wspieraj nas swoją łaską i mocą. Daje nam odwagę w stawianiu czoła codziennym wyzwaniom i mądrość w radzeniu sobie z decyzjami, które stawiane są na naszej drodze. Niech na każdym kroku możemy czuć Twoją obecność, która nas prowadzi i chroni. Duchu Święty, oświeć nasze umysły swoją prawdą. Obyśmy głębiej poznali tajemnice Boże i zrozumieli Twoją wolę wobec naszego życia. Oddal od nas wszelkie zwiedzenie, wszelki zamęt i wlej w nasze serca palące pragnienie pójścia za Chrystusem całym naszym jestestwem. I na koniec, Duchu Święty, udziel nam łaski bycia narzędziami Twojej miłości w świecie. Abyśmy poprzez nasze słowa, czyny i gesty mogli nieść Twoje światło tym, którzy są w ciemności. Obyśmy byli żywymi znakami Twojej obecności, pomagającymi budować świat bardziej sprawiedliwy, braterski i kochający. Niech Twój Duch zawsze pozostanie z nami, umacniając nas w wierze, prowadząc nas w nadziei i napełniając miłością. Dziękujemy Ci, Duchu Święty, za całą Twoją dobroć i za wszystkie błogosławieństwa, którymi nas obdarzasz. Tobie oddajemy wszystko, czym jesteśmy i wszystko, co mamy, ufając Twojej boskiej opatrzności. Niech tak będzie dzisiaj i zawsze.
Amen.
Drodzy bracia i siostry, dotarliśmy do końca tej potężnej modlitwy do Ducha Świętego. Niech błogosławieństwa i światło Ducha Świętego pozostaną z każdym z was, oświecając wasze serca i prowadząc wasze ścieżki. Pamiętajcie, że obecność Ducha Świętego, Duch Święty jest stały w naszym życiu, zawsze jest gotowy nas inspirować, odnawiać i wzmacniać. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci pokój i pocieszenie, podziel się nią z tymi, którzy również mogą potrzebować światła Ducha Świętego. Obyśmy nadal byli zjednoczeni w modlitwie, szukając siły i mądrości, które tylko On może nam dać. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej modlitw i wiadomości wzmacniających wiarę i nadzieję. Bardzo dziękujemy, że jesteście z nami w tej chwili modlitwy. Niech Duch Święty nadal błogosławi i chroni Ciebie i Twoją rodzinę. Pozostańcie z Bogiem i do zobaczenia w następnym filmie.
Amen.